Czego on kurwa jeszcze nie... On... Co tu nic jest zbite. Ale Karbo się opierdzielasz.
Policjantów pobiliśmy z kujem.
No właśnie, o tym mówię. Bijecie się jak zwierzęta zamiast pracować.
No nie, bo do kuja powiedzieli, czy wyskoczy na solówkę.
A, to oni zaczęli, tak? No i dobrze, tak. Ich najebaliście frajerów.
Nie, nie mam veggie ani nic.
To nie było celowe.
Ty kurwo, ty siwa.
Leżysz to leż kurewką.
I'm glad you came along.
Koko co dziś chodzi, bo wbiłem dopiero?
Zbite wszystkie?
Jeszcze jedna.
No to zbijaj ją, kurwa.
No czekam.
No czekaj.
No i na chuj to robisz.
Haha, przypadkiem.
Nie ma problemu. Walę combat loga.